Chciałam dzisiaj przedstawić sekwencję dla pań w ciąży, <clears throat> która troszczy się o kręgosłup. Jak wiem, kręgosłup jest najważniejszą częścią naszego ciała, a w ciąży musimy bardzo o niego dbać, ponieważ musi znieść dodatkowe kilogramy, a jednocześnie musi być elastyczny. Każdy kręgosłup powinien codziennie wykonywać skłony do przodu, skłony do tyłu, skłony w bok i rotację. W ciąży są pewne modyfikacje. Jeśli wykonujemy skłony do przodu, staramy się zawsze trzymać głowę na poziomie serca. Nie schodzimy niżej, tak aby nie była to pozycja odwrócona. Rotację wykonujemy też w górnym odcinku, skłony w bok całościowo, natomiast jeśli chodzi o skłony do tyłu, wykonujemy skłony tylko w górnym odcinku. Nie chcemy pogłębiać lordozy lędźwiowej, która i tak jest pogłębiona. Sekwencja zajmuje około trzech minut. Jeśli wykonacie ją dwa razy, wasz kręgosłup będzie wdzięczny. Myślę, że cały czas. Zaczynamy od pozycji stojącej Tadasana. Dłonie kładziemy pod maluszka. Zwracamy uwagę na ułożenie głowy. Głowa powinna być tak ułożona, aby podbródek był równolegle do podłogi. I na wdechu wyciągamy kręgosłup i być może wykonamy mały skłon w górnym odcinku. Opuszczamy ramiona bokiem. Unosimy prawe ramię, angażujemy mięśnie prawego ramienia i na wydechu opuszczamy. Lewa strona. I powracamy. Stoimy w małym rozkroku, opuszczamy dłonie na nogi i wykonujemy skłon do przodu, utrzymując miękki kręgosłup i dłonie schodzą po nogach. I na wdechu powracamy. I druga strona. Staramy się utrzymywać tą linię, tak aby głowa nie schodziła poniżej serca. I powracamy. Kładziemy dłonie z tyłu między i dorzucamy trzeci ruch, którym jest rotacja. Tak jak po zegarze. Od dwunastej do szóstej jest wydech i potem wdech. Zmiana kierunku. Wydech i wdech. Powracamy do pozycji podstawowej Tadasana. Wyciągamy jedno ramię, kreujemy długość nie tylko w kręgosłupie, ale między żebrami, co pozwoli wykreować więcej miejsca dla oddechu i dla maluszka. I wykonujemy skłon. Na wdechu powracamy, na wydechu opuszczamy. Druga strona, wdech i wydech. Powracamy, opuszczamy ramiona. Po czterech ruchach kręgosłupa balans dwukrotny. Możemy bez ramion, możemy z ramionami. Opuszczamy ramiona, splatamy z tyłu, otwieramy klatkę piersiową, skłon do przodu, ramiona do góry. Trzy minuty, kręgosłup będzie wdzięczny. Zapraszam do codziennej praktyki. Dziękuję.